Siema, siema, gramy dzisiaj w Brawl Starsa. Chwila, ściszę. Se wybiorę. A niech tym będzie. Tutaj klan weźmiemy. I to. No dobra. I niech będzie. No, zaczyna się. O! A. A, no ja. Easy. Uj, uj. Przewleciał jak kompot śliwkę. Co chcesz?
Już mam w końcu tą grę.
No poczekaj, nagrywam teraz.
No czym nagrywasz? No, nagrywasz okiem? Masz telefon i nagrywasz telefonem, on ci nagrywa.
No a tu nagrywam na YouTube'a. No co robisz? No, spragnienie miałem.
Dobra. Jak będziemy duzi, jednego telefonu nie będzie. Zostanie tylko jeden telefon. Wielu telefon. I będzie dzwonił.
O, i... O, gnój. O, ty gnoju.
Kto wygra? Ty wygrasz?
No nie przeszkadzaj mi.
A ty wygrasz?
No nie.
No wygrałeś!
Ajajaj. Tu jest klub. O, link do klubu w opisie.
To są inne.